Witajcie kochani na Tarot Esme. Przed nami ogólne czytanie tarota dla zodiakalnych ryb na maj dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Przygotowałam dla Was, drogie rybki, talię Osho Zen Tarot. Tak jakoś poczułam, że jest to talia, która na ten moment z Wami będzie rezonować. No i talia Życie z aniołami. Popatrzymy, jakie przesłanie na ten czas mają dla Was aniołowie. Kochani, zapraszam na moją stronę internetową w w w kropka tarot esme kropka p l. Link do strony znajdziecie pod filmem i też tutaj wrzucę, będzie to, będziecie mogli sobie wejść od razu na stronę z tego linka. Okej, no dobrze. Zobaczmy, kochani, jakie przesłanie dla Was mają aniołowie na maj dla rybek. Ryby, ryby, ryby maj dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Ryby maj dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Co dla ryb na ten czas? Ryby maj dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Co dla ryb? Oczyszczenie. Energia oczyszczenia Wam się pokazała, drogie rybki. Już czytamy znaczenie tej karty. No, będzie, może być naprawdę taki interesujący miesiąc, bo jak się pojawia energia oczyszczenia, to zapewne czemuś trzeba będzie się przyjrzeć i zrobić porządek. Okej. Przekaz. Rozpocznijmy uzdrawianie swojego życia od oczyszczenia samych siebie. Kiedy to zrobimy, zobaczymy potrzebę uzdrowienia wszystkich relacji, które tego wymagają. Zawsze przed powstaniem nowego dokonuje się oczyszczenie. Aby nowe mogło się narodzić, rozpocząć swoją manifestację, stare powinno odejść z miłością. Cały wszechświat podlega temu procesowi. Jeśli nosimy w swoim sercu żal lub czujemy się skrzywdzeni, to znak, że potrzebujemy oczyszczenia. Nasz anioł stróż prosi, abyśmy zaczęli oczyszczanie naszych emocji. Jest to bardzo ważne dla nas, ponieważ ta karta mówi o tym, że chcemy się czuć szczęśliwi i nie chcemy już dłużej nosić w swoim sercu niepotrzebnych emocji.
Anioły oczyszczenia z radością pokażą nam, jak uwolnić się od emocji, które nas obciążają. Usiądźmy w swoim ulubionym miejscu, weźmy kilka głębokich oddechów. Zobaczmy siebie jako wiosenny dzień pełen kwiatów i słońca i poczujmy to w sobie. Powiedzmy afirmację. Jesteśmy wolni od wszelkich negatywnych emocji. Akceptujemy z miłością nowe życie. Jesteśmy oczyszczeni. Piękna energia. Piękna energia. Na pewno będzie dosyć wymagająca, podejrzewam, w tym miesiącu, ale jeśli otworzycie się na to oczyszczanie, to może to naprawdę być wielkie błogosławieństwo. Tak to, tak to mocno y, czuję dla Was. Okej, no dobrze, zobaczymy, co pokaże tarot. Już wiem, dlaczego Osho Zen wzięłam, bo to jest właśnie taki tarot na takie przypadki, bardzo dobry. Uzdrawianie swojego życia od oczyszczenia samego siebie. No, takie przesłanie dla Was trochę na ten miesiąc. No dobrze, zobaczmy, co się pokaże dla ryb. Ryby maj dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Ryby maj dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jakie energie, jakie potencjały dla Was, drogie rybki, na ten czas. Ryby maj dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Co dla Was? Główna energia. No to już wiadomo, z czego trzeba oczyszczać się. Tu jest energia poczucia winy do oczyszczenia. To jest pierwsza rzecz. Przeszłość, zmiana, przyszłość, rozkwit. No i to jest właśnie po to. Zaraz to rozwinę. Co będzie Wam pomagać? Yy, odkładanie na później, co może przeszkadzać. Wewnętrzny głos, wpływy zewnętrzne, poza iluzje, wpływy ukryte, przełom, oczekiwania lub obawy, pięć tęczy i rezultat albo rada, świadomość. Karta wieży z przełożenia, ona się tu nazywa piorun. Więc to jest y, przed Wami, drogie y, rybki, jest dosyć taki mocny y, miesiąc się zapowiada, ale wszystko się to dzieje po to, byście właśnie rozkwitali, byście się oczyścili, byście mieli jasny umysł. Tu jakieś rzeczy się nazbierały, może, bo w karcie przeszłości mamy zmiany, coś się podziało, coś się zmieniło. Mogło być nawet takie dosyć trudne, dla niektórych nawet i yy, No takie trochę nawet i przerażające, bo w karcie karta pioruna, karta wieży zawsze mówi o takiej sytuacji, która gruntownie została zmieniona, prawda, radykalnie. Tutaj jest pięknie ta karta pokazana, pokazany jest tutaj medytujący człowiek, nie wiem, czy to będzie widoczne, i cała jego konstrukcja tutaj się wali, czyli to jest takie wyjście spoza takiego patrzenia tylko i wyłącznie materialnego na życie. Tutaj jest, jest taka przemiana, otworzenie się na więcej, na postrzeganie w, wie, w wielu więcej wymiarach, prawda? W większej ilości wymiarów, może tak bym to lepiej <laughs> powiedziała. I ta zmiana, która, którą pokazuje ta karta, mówi, to nie jest tylko i wyłącznie cykliczna zmiana. To po prostu nastąpił taki czas, że w was pewne rzeczy muszą się po prostu zmienić, oczyścić. Już, już po prostu sami możecie odczuwać w maju, że dalej z taką konstrukcją psychiczną, mentalną, jaką macie, że to już dalej po prostu się nie pojedzie, tak bym to <laughs> mogła powiedzieć. Że tu potrzebna jest ta przemiana i tą przemianą będzie właśnie zmiana sposobu myślenia, głównie z przejścia, z myślenia lękowego, myślenia takiego wchodzącego w poczucie winy, myślenia wchodzącego we wszystkie takie nieharmonijne energie. To, to trzeba, to, nie jak to powiedzieć, to trzeba po prostu za sobą, za sobą zostawić. Już najwyższy czas przestać się martwić, już najwyższy czas przestać się zadręczać różnymi wizjami, mówię tutaj w negatywie, negatywnymi. Często jest tak, jak się, jak się boimy, nie wiemy, co zrobić i tak dalej, to wymyślamy niestworzone historie. To trzeba za sobą, tego typu myślenie trzeba za sobą zostawić. To jest tutaj, myślę, naprawdę, kochani, taka bardzo ważna rzecz. To po prostu trzeba oczyścić. To trzeba się tego takiego sposobu, bo to jest też nawyk. To też jest w pewnym sensie jakiś nawyk. I myślę, że to już z wami po prostu nie będzie rezonowało, takie podejście. Trzeba będzie pójść w nową, w nową stronę. I tutaj jest królowa rozkwitu. Zobaczcie, jaka ona jest piękna. Ona pstryka palcami i się dzieje, kwiaty rozkwitają. To jest właśnie, to jest taka świadomość, która się otwiera w momencie, jak przestajemy wchodzić w takie energie, jak przestajemy nawykowo się martwić o wszystko, zamartwiać o każdego, o każdą sytuację, jak przestajemy wszędzie szukać y, dziury w całym, prawda? Jak przestajemy też y, pałować się za byle co. To też jest tutaj bardzo ważna rzecz. Tu jest myślenie w pozytywie, tu jest Uświadomienie sobie, że to ja tworzę swoje życie właśnie i ten początek jest we mnie. Ale żeby móc tworzyć, trzeba najpierw oczyścić. Tutaj najpierw musi być taki wielka taka renowacja, jakieś takie oczyszczenie. Może ktoś będzie chciał zrobić jakiś post nawet, żeby taki właśnie post dedykowany w intencji, żeby, żeby zrzucić z siebie to wszystko, żeby oczyścić z siebie te wszystkie nieharmonijne energie, które blokują ci prawdziwy rozkwit, które, które blokują ci przejawianie siebie na tych wszystkich poziomach yy, i też na poziomie fizycznym, jako dobrego zdrowia, yy, na poziomie mentalnym, spokoju yy, umysłu, prawda? I też na poziomie serca. To też jest tutaj bardzo ważne. Więc ten rozkwit może być twoim udziałem, jeśli tylko pozwolisz sobie zobaczyć, że cały czas żyjesz troszkę w jakichś wyobrażeniach, że skupiasz się na negatywach. To jest tutaj, y, warto będzie, myślę, że, że, te, że w tym miesiącu to bardzo dokładnie zobaczycie, y, co wam będzie pomagać. No, tu mamy kartę odkładania na później. To jest karta, która mówi, że ta osoba, ona żyje w szarym świecie i ciągle mówi, zrobię to później, później zacznę żyć, później na przykład spotkam się ze znajomymi, później stworzę rodzinę, później yy, wydam te pieniądze, na które tak ciężko pracuję na przykład. Później, później, później. To już czas przestać, przestać odkładać na później. Trzeba zacząć żyć tu i teraz, bo w ten sposób pozbawiamy się z tych soków życia. To jest fajnie to pokazane, bo to, co jest później, jest pokazane jako kolorowe, a teraz ta osoba tak jakby z soków się w, w, po prostu pozbawia się tych soków życia, tego całego kolorytu, którym jest, którym może żyć, prawda? Którym może uczestniczyć. To jest właśnie to. Więc ważną rzeczą jest, że to, co wam będzie pomagać, to uświadomienie sobie, że nie ma później, że jest tylko tu i teraz, nie ma później. I myślę, że kochani, dobrze by było, żebyście sobie to y, po prostu uświadomili, bo to jest naprawdę bardzo, bardzo ważna rzecz, żeby y, w maju zacząć korzystać z życia i zacząć widzieć życie jako y, tę jedność i jako tu i teraz. To jest bardzo, myślę, że to jest tutaj najważniejsza rzecz, żeby przestać odkładać na później. Jeżeli chcesz na przykład z kimś porozmawiać, coś komuś wyznać, powiedzieć, to też zrób to teraz, nie bój się. Jeżeli chcesz zacząć żyć według swojej prawdy, też zacznij żyć według swojej prawdy. Najważniejszą rzeczą jest to oczyszczenie, żeby nie było już tych negatywnych energii, żeby zdjąć z siebie to jarzmo, bo to jest tak, tak naprawdę takie jarzmo, które sami na siebie nakładamy. Ja słuchałam ostatnio wykładu Anity Murdżani Nie wiem, czy słuchaliście jej kiedykolwiek. Ona właśnie powiedziała, że po ciężkiej chorobie jak była, to sobie uświadomiła, że już więcej sobie tego robić nie będzie, że to wszystko, że zachorowała i tak dalej, było związane z tym, jak myślała, jak funkcjonowała i tak dalej. Więc y, ważne jest, żebyście, żebyście, kochani, też pozwolili sobie na takie oczyszczenie siebie z tego wszystkiego, co zostało wam gdzieś tam od małego albo nawet jeszcze wcześniej y, wrzucone do głowy jako powinność, jako że tak ma być, że y, trzeba nawet y, jakieś takie poddawanie siebie i y, całe to zamartwianie takie, y, ja, no tutaj, tutaj to jest wręcz takie, ona, ona się aż drapie po głowie. No, może, może masz nawet, tak mi teraz przyszło, że może ktoś ma taki nawyk, któraś, y, któraś rybka ma może taki nawyk, nawyk drapania się po głowie. Zastanów się, dlaczego tak się drapiesz, jakie lęki to powodują. I to ci pokaże to, co masz do oczyszczenia. Idź za tym, idź za tym drapaniem. No. Co, co może wam przeszkadzać? Tutaj jest karta, którą najchętniej bym chciała, żeby była na tym, co wam może pomagać. A tu jest, to jest karta wewnętrznego głosu, czyli w, w klasycznym tarocie jest to kapłanka. I ona tutaj się pokazała na pozycji, co może, yy, co może wam yy, przeszkadzać. A kapłanka na tej, na tej pozycji będzie oznaczała, jakby to powiedzieć, zbytnie takie racjonalizowanie wszystkiego, zbytnie takie podchodzenie, brak takiej wiary, brak takiego y, otwarcia, y, że na, na te rzeczy, które są takie tajemne, które są, wiecie, takie nieuchwytne. Y, tutaj ktoś powie, no to niech idzie na przykład do lekarza. No czasem trzeba pójść do lekarza, nie mówię, że nie, ale czasami warto też jest się wsłuchać w siebie, bo nam, przez nas też przechodzą jakieś informacje i my też możemy, każdy z nas dostaje tak, tak jakby to tą połączenie, tą drogę zrozumienia po prostu dlatego, że jest, po prostu dlatego, że się narodził, prawda? Więc to też tutaj jest taka bardzo, myślę, ważna rzecz. No a biorąc pod uwagę, e, kochani, tę kartę, to jeszcze e, ta odwrócona kapłanka, ona może jako coś, co przeszkadza, może oznaczać, że gdzieś możecie zaprzeczać temu swojemu potencjałowi i potencjałowi tych wszystkich rzeczy, zaprzeczać temu, że takie oczyszczanie może wam w jakikolwiek sposób pomóc, że to, że to może, to może być niepotrzebne i tak dalej. To jest, to jest tutaj taka najgorsza rzecz, jaką możecie zrobić, to po prostu zaprzeczyć, zrzucić to wszystko, zbagatelizować, ośmieszyć.
To jest taka najgorsza rzecz. Nie wsłuchać się w tę swoją prawdę. A w, z wewnątrz będą informacje szły. Więc to jest tutaj podstawa. Wpływy zewnętrzne, karta poza iluzję. Wspaniała, wspaniała karta otwierania się świadomości, yy, zrzucania właśnie tych iluzji. I myślę, że yy, bardzo możliwe, że będziecie mieć koło siebie kogoś, kto wam tę zasłonę iluzji pomoże opuścić, gdzie jednak mimo wszystko uda się zobaczyć, jaka jest prawda. Uda się oczyścić to, co wam, <clears throat> przepraszam bardzo, przymyka oczy na tę prawdę. Czyli też to, co tutaj była mowa, w tym, co może wam przeszkadzać. Więc jeśli macie takich pomocników koło siebie, to otwierajcie się, pozwólcie sobie, dajcie sobie pomóc. Ważną rzeczą jest też, żebyście tutaj, to jest też karta karmy w pewnym sensie, bo jest to sąd ostateczny, tak naprawdę, klasyczny, w klasycznym tarocie. I jest to karta, która też będzie wskazywała na takie przebudzenie z zewnątrz, że te energie oczyszczające, przebudzające, one po prostu w maju będą do was szły, więc trzeba z tego skorzystać. Warto z tego skorzystać, warto otworzyć się na to. Myślę, że to jest tutaj bardzo, bardzo ważne, zwłaszcza że obok tej karty mamy kartę przełomu. Zobaczcie, ona tutaj czy on rozbija mur swoją siłą wewnętrzną, swoją wiarą w siebie, z przekonaniem swoim, że nie poddam się, dam radę, nie będę się już dłużej zamartwiać, otwieram się. To jest takie wspaniałe otwarcie. To jest ten moment przełomu, to jest takie przebudzenie. Obok karty yy, poza iluzją, obok karty sądu ostatecznego, to jest taka niesamowita energia przebudzenia się. Więc osoby yy, z, spod znaku ryb, które w tym yy, miesiącu będą się na przykład świadomie rozwijały, mają szansę na naprawdę skok kwantowy, tak bym powiedziała. Tak to się tutaj pokazuje. Ważną rzeczą jest też to, co przedstawia ta karta. Jest to karta na pozycji oczekiwań lub obaw. Ja myślę, że jeżeli biorąc pod uwagę obawy, to ta karta może wskazywać, że nie uda wam się przejść przez te drzwi. Że cokolwiek byście nie zrobili, to i tak nie wyjdzie tak, jakbyście chcieli. Nic bardziej mylnego. Nic bardziej mylnego. W momencie, jak się otworzycie, jak zmieni się wasza energia, to zauważycie, że nie ma żadnej bramy, że to jest iluzja. Tu kłódka, nie wiem, czy to widać, kłódka jest otwarta, nie, moż-, nie ma co jej wyważać, nie ma co jej szarpać. To nie jest wcale takie trudne.
To nie jest wcale aż taki problem, żeby tak się drapać po tej głowie, prawda? To oczywiście mogą być sprawy, tak jak mówiłam, z rozwojem, ale to też może być jakaś konkretna sprawa w waszym życiu, w relacji, w pracy, czy coś tam. To może być każda, każda z tych rzeczy. Jest szansa na przejście w rozkwit, na oczyszczenie atmosfery, na zrozumienie, że tutaj nie ma co wyważać otwartych drzwi. To jest kwestia waszej zmiany, zmiany waszej optyki. Rezultat rada, karta świadomości. Karta to jest as mieczy, czyli nowy początek, odcięcie się od czegoś też, co było, co było tą iluzją. To jest wyjście poza tę iluzję. To jest pełna świadomość. Tutaj mamy Buddę na tej karcie, prawda? Więc to jest pełne uświadomienie sobie wszystkiego, to jest jasność umysłu, to jest czystość. Tutaj, tutaj już się nie drapie, tutaj już tego nie ma. Tego po prostu nie ma. Kochani, to jest ten czas. To jest ten czas, żeby zrzucić tę skorupę z siebie, żeby pozwolić sobie na rozkwit. To jest, to jest też tutaj bardzo, bardzo ważna rzecz, żeby na ten rozkwit sobie pozwolić. Żeby zobaczyć, że nie ma żadnych ograniczeń, że te ograniczenia są tylko w twojej głowie. Ważne jest to oczyszczenie. Oczyszczenie się z tych wszystkich wątpliwości. Oczyszczenie się z tego, co yy, mówi ci, gdzieś siedzi na ramieniu, tak jakby taki właśnie yy, duszek, który po, powtarza ci, e, nie uda ci się. Po co się do tego zabierasz? I tak wyjdzie jak zwykle. Nie będziesz mieć wiary w to na przykład. No to tak absolutnie. Z taką postawą to na pewno będziesz szarpać tę kratę do utraty tchu. A tu ważne jest, żeby się po prostu otworzyć, wstać i zrozumieć, że ten rozkwit jest, że masz szansę, by po prostu to osiągnąć, że y, możesz wyjść poza iluzoryczność tego świata, że możesz oczyścić u siebie to wszystko, co do tej pory nie pozwalało ci się rozwijać, wierzyć w swoją wartość yy, i yy, co zagradzało ci drogę. Ja myślę, że to jest związane głównie z przekonaniami, być może z tym, co czujecie, jakimiś powinnościami, bo też ta y, czwórka chmur, y, ona też mówi o tym, że czasami robimy coś, trzymamy się jakiegoś planu i tak dalej, bo komuś obiecaliśmy, bo czujemy się zobowiązani i nie żyjemy wtedy prawdziwym życiem. Ciągle zostawiamy coś na, na później. A to jest, to jest miesiąc, w którym trzeba robić już. W którym albo rozkwitniesz, albo nie. Albo, albo będziesz musiał znowu czekać, aż przyjdzie czas rozkwitu. Nie wiadomo kiedy. Prawda? To może, to może być, to może być wiele miesięcy, to może być wiele wcieleń.
Macie, ma, macie kochani, bardzo y, ciekawy miesiąc przed sobą, drogie y, ryby. Szansę na naprawdę przejście przez tę bramę, której tak naprawdę nie ma. Y, przejście dalej, rozkwitanie, zostawienie za sobą tego wszystkiego, co już z wami nie rezonuje. To jest was, wasz po prostu czas oczyszczenia. Niech was wspiera wasze wyższe ja, niech was wspierają wasze anioły, a przede wszystkim wy pozwólcie sobie na to. Pozdrawiam was bardzo serdecznie, drogie rybki. Trzymajcie się, niech to będzie dla was wspaniały miesiąc, niech ten rozkwit będzie waszym udziałem. Wszystkiego, wszystkiego dobrego. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia następnym razem. Pa!